Czytam w omówieniu wywiadu Jarosława Kaczyńskiego dla Gazety Polskiej takie zdanie. Natomiast jeśli można sobie wyobrazić jakieś jeszcze gorsze siły niż te, które stoją za Platformą Obywatelską, to są to te, które stoją za Szymonem Hołownią. Prezes ostatnio uaktywnił się, jeżeli chodzi o komentowanie naszych poczynań. Ewidentnie się poruszył. Do tej pory najczęściej traktował nas naczelnik państwa per non est. Nie istniejemy, w ogóle się nami nie zajmuje, ale teraz się nami zaczął zajmować, a to oznacza, że za chwilę zaczną zajmować się nami nie tylko trolle, którzy napływają na ten profil pisowscy od tygodnia. Spodziewamy się bombardowania ze strony tak zwanych mediów publicznych i innych. Dlaczego? Dlatego, że uderzyliśmy tam, gdzie boli. Że nadepnęliśmy na ten odcisk, na który oni bardzo nie chcą, żeby im nadeptywać. Pamiętacie, kiedy zwróciłem się bezpośrednio do wyborców Prawa i Sprawiedliwości w całej tej europejskiej aferze, zupełnie niepotrzebnie rozpętanej przez ten rząd, kiedy inne ugrupowania opozycyjne przyjęły strategię mobilizujmy się w tym gronie, w którym jesteśmy, jesteśmy przekonani, a my poszliśmy właśnie na te pogranicza w tej części sceny politycznej, mówiąc, słuchajcie, to są nasze wspólne wartości. Zaczęliśmy mówić bezpośrednio i kierować komunikację bezpośrednio do wyborców Prawa i Sprawiedliwości zmęczonych tym jałowym konfliktem. Zaczęliśmy z nimi o tym rozmawiać. I Kaczyński to zauważył. I zauważyli to również i posłowie PiS-u, których głosy do nas docierają. Zauważyły to pisowskie media, widzieliście pewnie od razu, jaki się rwetes poniósł. To bardzo dobra wiadomość, że Jarosław Kaczyński oficjalnie w wywiadzie dla Gazety Polskiej, cytowanym dziś szeroko, przyznaje, że boi się bardziej Polski 2050 niż Platformy Obywatelskiej i niż tak naprawdę jakiejkolwiek innej partii, która na polskiej scenie funkcjonuje. Bardzo dobrze, panie Kaczyński. Powinien się pan bać. Dlatego, że my z ludźmi, którzy również pana wybierali, będziemy rozmawiać nie o jakichś farmazonach, o jakichś ideologicznych wojnach. To nie jest seans Władcy Pierścieni. To jest nasze życie, którym pan się bawi i dlatego będziemy z panem rozmawiać na przykład o pieniądzach. Co pan i pana pomagierzy robicie z naszymi pieniędzmi? Po kolei. Co się dzieje na przykład z zyskami, które Polska otrzymuje z mechanizmu handlu emisjami, uprawnieniami do emisji, certyfikatami?
W tym roku do budżetu państwa trafi 20 miliardów złotych, co najmniej, dlatego że ceny tych certyfikatów rosną. Co zrobiliście z tymi pieniędzmi? Gdzie one są? Wpadły do wspólnego wora i wydaliście je nie wiem na co, na fundusz kościelny, który podwyższyliście o 50 milionów? Po co? A gdzie jest tych 6 miliardów, panie Kaczyński? O tym porozmawiajmy, a nie o ciemnych i jasnych siłach, które PGNiG dostało od Rosjan po wyroku Trybunału Arbitrażowego w Sztokholmie. 6 miliardów złotych, które Rosjanie oddali za zawyżanie cen gazu dla Polaków w latach 14-20. Te pieniądze wpłynęły na konto PGNiG i PGNiG to potwierdziło. To są nasze pieniądze, które zapłaciliśmy za gaz w naszych rachunkach, które Rosjanie zwrócili. Gdzie są te pieniądze? Oddaliście nam te pieniądze? Panie Kaczyński, a co z tą pana konferencją prasową, o ile dobrze pamiętam, z 11 roku, gdzie stał pan z kanistrem i pokazywał, jak wiele podatków pobiera rząd od paliw, za które dzisiaj płacimy po 6 zł za litr na stacjach. Pamięta pan tę konferencję? I co mamy dzisiaj za waszych rządów? Nadal grubo ponad 50% każdego litra paliwa, ceny każdego litra paliwa, to są podatki i opłaty, które trzeba wnieść na rzecz rządu. Akcyza 26% w przypadku, o ile dobrze pamiętam, benzyny, 20% w przypadku diesla, ale to nie jest tylko akcyza, bo to jest też VAT, ale to jest na przykład też opłata emisyjna, którą dołożyliście w 2019 roku i która miała służyć temu, żeby w Polsce produkowano te samochody elektryczne, które Morawiecki wymyślił. To jest 2 miliardy złotych wpływu rocznie do budżetu i 10 groszy, jeżeli by to skasować na litrze oszczędności. Gdzie są te samochody elektryczne? A tam są jeszcze inne opłaty, bo jest opłata zapasowa, którą my płacimy w litrze paliwa po to, żeby Agencja Rezerw Materiałowych mogła sobie to czy tamto, co uważa za stosowne, gromadzić. Prawie 60% z tych 6 złotych, które płacimy, to są rzeczy narzucane nam przez państwo. Czy państwo w tej chwili nie powinno skorygować akcyzy, żebyśmy płacili za to mniej?